Bardzo zacięty do trzeciej kwarty, właściwie każda e, kwarta była e, na równi. E, Jak to wyglądało z, po- z poziomu parkietu? Jak, e, czym zaskoczył Sokół e, w tym meczu?
Znaczy, niczym nie zaskoczył. To był bardzo ciężki mecz od samego początku. Myślę, że dla obu zespołów, bo oba zespoły musiały wygrać ten mecz. E, wiadomo, <clears throat> gospodarze są jeszcze bez zwycięstwa, my tylko z jednym, e, więc e, czuliśmy też dużą presję na sobie, że też chcieliśmy to wygrać bardzo. Stąd myślę taki e, niski wynik, tak? Dużo niecelnych rzutów, dużo strat. E, myślę, że taki mecz walki typowy. E, bardzo się cieszymy, że się udało to, to, to walkę wygrać. E, zachowaliśmy więcej zimnej krwi. E, w drugiej połowie już opanowali bardziej zbiórki przede wszystkim w obronie, bo w pierwszej połowie mieliśmy z tym olbrzymi problem. Także e, to na tyle. Cieszymy się bardzo.
Na pewno czuliście doping waszych kibiców, którzy przyjechali tutaj. Czy to podnosi tak na, na duchu was?
No nie, no przyznam szczerze, że naprawdę jak weszli nasi kibice, to taki dodatkowy zastrzyk adrenaliny się pojawił. Także mega wsparcie, mega, mega dzisiaj nas ponieśli i bardzo dziękujemy za, za ich wsparcie.